Ostra zadyma w T V N dwadzieścia cztery. Bogucki z ramienia prezydenta Nawrockiego kontra redaktorka Olejnik. To musisz zobaczyć.
Wielu innych.
Prezydentowi Trumpowi, że należą nam się reparacje od Niemiec, powie, żeby nam pomógł?
Nie wiem, czy to będzie przedmiotem agendy. Wiem, że to jest żywotny polski interes, żeby wszyscy, bez względu na to, z jakiej strony sceny politycznej jesteśmy, jakie media reprezentujemy, mówili o tym twardo, tak, należą się, należy nam się zadośćuczynienie i odszkodowanie od Niemiec. Czy pani to powie?
Wie pan, y, aroganckie jest, jest pana aroganckie pytanie.
Czy pani to powie? Ale to jest proste pytanie.
Jest, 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 nie będę odpowiadała na pana pytanie.
Nie, to jest proste pytanie do polskiej dziennikarki. Do polskiej dziennikarki.
Jest to y, bezczelne i aroganckie pytanie, bo każdy w Polsce...
Czy pani odpowie, że w Polsce na... Czy proszę nie mówić do mnie takim głosem? No to proszę odpowiedzieć tak.
Bo ka wie pan, mówię takim głosem jak minister Przydacz, czegoś się można nauczyć w Polsce, więc proszę mi nie zadawać, proszę mi nie zadawać takie...
Proszę odpowiedzieć na pytanie, czy pani jest za tym, żeby Niemcy wypłaciły zadośćuczynienie i odszkodowanie?
To chyba każdy Polak jest i każda Polka.
No to znakomicie. Czy w takim razie powinniśmy działać na tę rzecz?
To co pan...
Tak.
To proszę powiedzieć, dlaczego prezydent Duda przez dziesięć lat nic nie zrobił w tej sprawie?
Czy prezydent Polski podnosi to, podnosi tę kwestię?
Przez dziesięć lat nic się nie udało.
Tak. A to jest głęboka nieprawda. To jest głęboka nieprawda, dlatego że to rząd Prawa i Sprawiedliwości i...
No jak to nie głęboka nieprawda, skoro się nie udało? Skoro się nie udało, to jest głęboka nieprawda?
Ale zagłuszanie nie, nie powoduje, że pani ma rację.
Tak?
Tak? No to...
Proszę państwa, udało się. Są reparacje. Tak uważa pan szef kancelarii prezydenta.
Znaczy to jest skrajna manipulacja, którą pani teraz robi i się dziwię, chociaż właściwie się nie dziwię, że pani manipuluje.
A może, a może pan... No właśnie, no właśnie.
Ja odpowiem pani tak, że w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości powstał raport, bardzo konkretny raport opisujący polskie straty wojenne.
Manipulacje to są w innej telewizji.
Żaden rząd do tej pory tego nie zrobił. Żaden rząd nie postawił tego na agendzie międzynarodowej. Podobnie robił prezydent. Jedyne środowisko, które jest w opozycji do tego, żeby twardo domagać się, twardo domagać się zadośćuczynienia i odszkodowania za to bestialstwo niemieckie na terytorium Polski, za wyniszczenie również biologicznej tkanki polskiego narodu, to są ci ludzie, którzy dzisiaj rządzą.
Jeśli popierasz słowa Boguckiego, napisz w komentarzu słowo popieram.